Dobra, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Mechatroniczny Fan Anime. Ja nawet nie pamiętam, co ostatnio robiłem w ostatnich tych odcinkach, ale chyba tak patrząc, to schodziłem na dół do podziemi. Więc idę do podziemi. Tak w ogóle tu jest lokalizacja, gdzie nagrałem mój pierwszy, nie mój pierwszy, ale filmik na 35 subskrypcji. Kurde, kiedyś to robiłem filmiki, zawsze subskrypcja jedna była, teraz się jakby mi to zwolniło. A nie wiem dlaczego. Postaram się teraz też wrzucać filmiki, może będę nawet, skoro mam wiernego widza w postaci Bobelwaka, to może zrobię tak, że zrobię dłuższy na Belbolwaka albo Bobelwaka, Bolbelwaka, nie pamiętam teraz już nika, ale wiem, że zawsze piszesz komentarze, więc pozdrawiam serdecznie. Jeżeli ktoś inny tu napisze komentarz, to też go pozdrowię. Dobra, no ale chodzi o to też, że na pewno ktoś to obejrzy i da mi łapkę w górę prawdopodobnie, jak zrobię na dwie części. Dlatego robiłem limit do 15 minut. A tak to zrobię po prostu dwie części i może wrzucę je dzisiaj, albo wrzucę kolejną część jutro, no nie wiem. Bo powiem wam szczerze, że mi tak poczucie czasu ostro leci, nie? Jak sobie gram. Strasznie i gadam. To też mi się zdaje, że jest dla mnie przyjemne, nie? Bo niektórzy tak nie lubią sobie gadać i grać, ale ja to powiem wam, że zawsze chciałem tego spróbować. I wbrew pozorom to ja gadam, że się i tak udało mi wybić na dzisiejsze standardy, no bo 35 subskrypcji zebrałem. No do mnie to jest magia. Co mniej więcej wam powiem, dzisiaj dopiero jest już wieczór, jak nagrywam, ale nagrywam wieczorem z tego powodu, że wczoraj czekajcie, muszę sobie zebrać myśli. Nagrywam z tego powodu, że wczoraj, nie wczoraj, znaczy wczoraj sprzątałem, posprzątałem w końcu ten pokój nieszczęsny, nie? Już wiecie, bo tam zbierałem byle badziewia, miałem w nim, wszystko powywalałem, co miałem. W te moje włosy, jakieś tam, nie wiem, jeszcze dokumenty, co miałem, jak do Hiszpanii jechałem, jakieś karta śkup. Co tam jeszcze?
A karta Śkup to i była. Karta Śkup, czyli to jest po prostu taka karta, którą możecie sobie jeździć po całej metropolii górnośląskiej, włącznie ze Zagłębiem chyba, jak dobrze pamiętam, chociaż nie wiem, ale chyba tak, bo mój tata kiedyś pracował w Sosnowcu i, znaczy nie miał firmę w Sosnowcu, w sensie pracował gdzie indziej, ale główna siedziba firmy była w Sosnowcu i kiedyś jechaliśmy i on tą kartę, pamiętam, że miał. No. A ta karta Śkup była spoko, teraz aplikację sobie możecie zainstalować. No, ale to tam całkiem inny temat. No i co tam jeszcze miałem? A, nie wiem, jakieś tutaj mam drobne, jakieś długopisy, zeszyty. Zeszyty zostawiłem, bo po prostu kiedyś nagrałem filmik, jak czytać książki techniczne. Zawsze powiem wam tak, no dobra, jak czytać książki, generalnie takie książki ciężkie, nie? Co się tego łatwo nie czyta, typu jakaś tam chemia, matematyka, biologia może nawet do niektórych, no może nawet do niektórych może być na odwrót, że im łatwo wchodzą te ścisłe, a te humanistyczne kiepsko. Znaczy mi akurat zawsze te humanistyczne łatwo wchodziły dosyć. No łatwo, no zależy, jeżeli to jest, czy to jest napisane jakimś takim cięższym piórem, jakieś bardziej zaawansowane słownictwo, czy jakieś bardziej, powiedzmy to sobie, proste słownictwo typu jakiś taki prosty opis wydarzeń historycznych i tak dalej, nie? To mnie zawsze wciągały takie książki. Ja się historią interesowałem, jak byłem mały. Potem mi przeszło tak, że jednak bym się chciał roboty zbudować czy coś takiego. Znaczy no możliwe od dzieciństwa marzyłem kiedyś, żeby zbudować robota, tak wam powiem. Jakieś urządzenia budować, ale wiecie co? A problem jest z tym taki, że no za bardzo nie miałem mi kto tego pokazać, plus wiecie, no moja matka jakby wiedziała, że ja chcę coś z prądem robić, to by się przeżegnała. Mimo że i tak jestem z zawodu elektrykiem, to znaczy no, ale wtedy jeszcze nie byłem, nie? Jak tam miałem te, nie wiem, 7 lat, 8 lat, to nie. Dopiero się czegoś tam bardziej takich technicznych rzeczy nauczyłem w technikum głównie, potem w pracy. Na studiach to raczej się nauczyłem, jak wiedzy szukać, jak wiedzę zdobywać i tak dalej, ale praktyki to ja się tam zero nauczyłem. A kiedyś bym po tym popowiadał jeszcze, ale to jest inny temat. No i teraz jeżeli chodzi o filmy techniczne, to ja nagrywam też filmy techniczne. Nagrywam filmy, wiecie, tam z budowy robota kiedyś nagrywałem. Teraz nagrywam filmy z LT Spice'a.
I jest mój pierwszy film z LT Spice'a. Może nawet całą playlistę zrobię. Mój pierwszy film z LT Spice'a będzie o mój pierwszy film z LT Spice'a będzie o... Znaczy nie pierwszy, tylko już tam drugi, nie? Ale ten film będzie po prostu o różnych rodzajach przebiegów w elektronice. Tylko chcę po prostu zrobić animację tych przebiegów. Patrzcie, jak się tam respi. Tam choćby jakiś spawn był albo coś. Nie wiem. Dobra. Tam są diamenty. Dobra, nie no, ale to tam się nie dostanę póki co. Dobra, idę dalej. No i o elektronice, tylko chciałem zrobić po prostu animację pewnych przebiegów, używając Blendera do tego. Używając do tego Blendera, no. A ja nigdy w tym programie nie siedziałem, zrobiłem tylko do przebiegu sinusoidalnego. Teraz powiedzmy to mam już prawie, że przebieg prostokątny zrobiony. Tylko muszę jeszcze go trochę bardziej popoprawiać. No, jutro może posiedzę, bo dzisiaj jestem nad tym zmęczony. Znaczy ja zacząłem od tego, że napisałem sobie po prostu program w C++, który by to mi wyświetlił. I tak sobie pomyślałem, jak to przełożyć na Geometry Nodes. Dobra, wiecie co? Ja chyba kończę te nagrywanie dość szybko dzisiaj. Myślałem, że nagram dwa odcinki, ale ja jestem zmęczony strasznie. Wtedy jednak te siedzenie nad tym blenderem mi dało w dupę, nie? Ostro. Generalnie nie znalazłem żadnego filmu po prostu, który by mnie nakłaniał. Generalnie robiłem dłuższą przerwę, bo jakby się też nie wyrobiłem z tym.
Nie pamiętam, o czym gadałem, no ale żadnego filmu z Blendera nie znalazłem, który by mi pokazał, jak to dobrze zrobić, co chcę zrobić. I muszę teraz jeszcze was, myślę, że będą, możliwe, że będą filmiki codziennie albo co drugi dzień. Mam jeszcze dwa filmy, znaczy w sumie jeden film, ale go podzielę na dwa, bo on jest dłużej niż te 15 minut, minutowo przysługujące, dopóki nie zweryfikuję numeru telefonu. A numer telefonu zweryfikuję dopiero, jak będę miał 100 subów. No i to wszystko, dobra. Trzymajcie się, cześć.